A komu innemu miałoby to przypaść? Moja teściowa zadrwiła na pogrzebie mojego męża, już roszcząc sobie prawo do jego majątku. Może przyda ci się jej pomoc. Uśmiechnęłam się, podając jej wizytówkę mojej córki. Przeczytała ją i zbladła. Ona nawet nie jest... O nie. Nazywam się Natalia. Ta historia dotyczy mojej chciwej teściowej Grażyny. Jest matką mojego zmarłego męża, chociaż nie lubię jej tak nazywać. Nigdy nie zasłużyła na miano matki. Jeśli uważasz, że jestem niesprawiedliwa, musisz wysłuchać mojej historii. Poznałam Eliasza na studiach. Byliśmy na kilku tych samych zajęciach i od razu między nami zaiskrzyło. Mieliśmy wspólne pasje i zainteresowania, które nas połączyły. W tamtym czasie oboje ledwo wiązaliśmy koniec z końcem. Miałam córkę, Lilię, z nastoletnich lat, której ojciec zrzekł się praw. Chociaż rodzice pomagali mi przy niej, pracowałam na dwóch etatach, by skończyć studia i zająć się dzieckiem. To był bardzo trudny czas, ale wiedziałam, że nie ma innej drogi. Eliasz też miał własne kłopoty finansowe. Matka wyrzuciła go z domu, gdy skończył 18 lat. Powiedziała mu, że jest już dorosły i nie powinien oczekiwać od niej żadnych pieniędzy. Eliasz błagał matkę, by pozwoliła mu zostać choć przez chwilę. Te skąpe pieniądze, które zarobił jako nastolatek, Grażyna mu zabrała, twierdząc, że należą się jej za wychowanie go. Eliasz był więc bez grosza, gdy go wyrzucono. Musiał pracować na dwóch etatach, by opłacić czesne i coś zaoszczędzić. Nasze wspólne kłopoty z czasem zbliżyły nas do siebie. Musieliśmy ciężko pracować, by zrównoważyć nasz związek i obowiązki. Staliśmy się silną parą, podziwianą przez wszystkich. Ukończyliśmy studia, a ja znalazłam pracę. Eliasz natomiast chciał założyć własną firmę. Usiedliśmy, by wszystko przemyśleć. Jego marzenia były wspaniałe, ale z pieniędzmi byłoby krucho. Postanowił więc wprowadzić się do matki. Męczyła go o pieniądze, a on zgodził się jej płacić, jeśli pozwoli mu tam mieszkać. Od tamtej pory wszystko szybko się popsuło. Gdy Eliasz tam mieszkał, rzadko wolno mi było go odwiedzać. Grażyna mówiła: mój syn już ma mało gotówki, nie stać go na dziewczynę, zwłaszcza taką z dużym balastem. Słucham? Moja córka i ja nie jesteśmy balastem. Sama zarabiam i utrzymuję córkę. Właśnie dlatego nie mogłam przyjąć Eliasza, nawet gdybym chciała. Właśnie. Gdybyś oddała tego bachora do adopcji, mój syn nie musiałby na mnie pasożytować. Miałabym go z głowy. Mamo, ja na tobie nie pasożytuję. Płacę ci kupę kasy za czynsz, a nawet spłacam twoje długi. Nie mieszkam tu za darmo. Poza tym Lilia nie jest balastem. Nie mów tak o dziecku.
A czemu nie? Dzieci to ciężar. Spójrz na siebie, Eliasz. Myślałam, że pozbędę się ciebie, gdy skończysz 18 lat, a teraz siedzisz tu i uszczuplasz moje dochody. Przestań tak mówić do syna. Mówiłam, że dosłownie płaci za pobyt tutaj. Należą mi się te pieniądze. Jestem jego matką i musi mi spłacić to, że go wychowałam. To tylko jeden przykład tego, jaka była Grażyna, gdy się zmagaliśmy. Czasami chciałam wyrwać Eliasza z jej szponów i trzymać go z dala od jej toksycznych zachowań. Eliasz jednak nie chciał odchodzić. Mówił, że nawet jeśli odejdzie, matka i tak nie przestanie prosić o pieniądze. Jego zdrowie psychiczne było w opłakanym stanie. Martwiłam się o niego. Trwało to rok, zanim Eliasz w końcu się poddał i wprowadził do mnie. Powiedziałam: posłuchaj mnie, Eliasz. Nie możesz dłużej mieszkać u matki. Wpadasz w depresję, widzę to. Wiem, że ledwo oszczędzasz na swoją firmę. Wiem, że opuszczasz posiłki, by zarobić. To musi się skończyć. Wprowadź się do mnie. Chcę, Natalio, ale nie chcę być dla ciebie ciężarem. Już teraz żongluję pracami i ledwo inwestuję w firmę. Chyba muszę porzucić marzenie. Absolutnie nie, Eliasz. Wprowadź się. Wezmę dodatkową pracę, żeby nam pomóc. Nie musisz nic płacić. Pokryję czynsz i wszystko. Skup się na firmie i przeznaczaj na nią swoją pensję. Po długich namowach Eliasz w końcu się zgodził. Wprowadził się do mnie ku wielkiemu rozczarowaniu Grażyny. Kiedy Eliasz powiedział jej o wyprowadzce, stwierdziła: ach, czyli porzucasz matkę, by płacić na Natalię i jej bachory. Jak mogłeś mi to zrobić? Jestem twoją krwią. Urodziłam cię, a ty zdradzasz mnie dla ludzi, którzy nawet nie są twoją krwią. Mamo, nawet jeśli mnie urodziłaś, zawiodłaś jako rodzic. Nigdy nie zawahałaś się mnie wykorzystywać finansowo i odciąć pomocy, gdy skończyłem 18 lat. Zmarnowałem już na ciebie wystarczająco pieniędzy. Powinienem był dostrzec, że nie chcesz, bym odniósł sukces. Twój głupi biznes nigdy nie wypali. Tylko dlatego, że dałam ci dom, zacząłeś myśleć, że zasługujesz na wszystko. Gdy odejdziesz, prawdziwe życie cię nauczy. Wtedy wyrzucę cię, gdy przyjdziesz żebrać. Tak, właśnie tak o nim myślała. Grażyna wierzyła, że Eliasz zasługuje na to, by być przykutym do niej na całe życie. Nie zamierzałam na to pozwolić. Obiecałam Eliaszowi, że pomogę mu odnieść sukces. Po 2 latach ogromnych zmagań firma Eliasza osiągnęła wielki sukces. Nie zdradzę nazwy firmy, ale naprawdę mu się udało. Eliasz i Lilia również bardzo się do siebie zbliżyli i nawiązali silną więź. Lilia szczególnie podziwiała Eliasza i uważała go za rodzinę. Eliasz przyjął Lilię jak własne dziecko.
Gdy uzbieraliśmy sporą sumkę, oświadczył się. Powiedział Lili, że chce ją adoptować. Lilia, która nigdy nie miała wzorca ojca, już uważała Eliasza za tatę, więc adopcja przebiegła szybko, a rok później wzięliśmy ślub. Kiedy Eliasz poinformował Grażynę o zaręczynach i adopcji, powiedziała: nie, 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 nie możesz ożenić się z Natalią. Jeśli to zrobisz, musi pozbyć się tej swojej bachorzycy. Nie ma mowy, żebyś adoptował jej córkę. Dlaczego? Co sprawia, że myślisz, że moja córka musi odejść? Masz czelność oczekiwać, że porzucę dziecko. Mamo, kocham Lilię. W sercu jest moją córką. Chcę tylko, by stało się to prawdą również prawnie. Nie ma mowy, żebym chciał, by od nas odeszła. Ona nie jest twojej krwi. Nie jest dzieckiem i nigdy nie będzie. Potrzebujesz krewnych spadkobierców dla swojej firmy. Oni nie są wystarczająco dobrzy. Powinieneś znaleźć kogoś, kto nie ma dzieci. Mamo, posuwasz się za daleko. To nie twoja sprawa. Informujemy cię tylko z grzeczności. Jak to nie moja sprawa? Jestem twoją matką. Moja opinia jest ważna. Wiem, co jest dla ciebie najlepsze. Nie będziesz decydować, kogo poślubię. Żenię się z Natalią i adoptuję Lilię. Koniec, kropka. Będziesz tego żałować, gdy wykorzystają cię dla pieniędzy. Nie mogę uwierzyć, że Natalia zmusiła cię do wychowywania cudzego dziecka. W tamtym momencie wiedzieliśmy już, że nie ma sensu jej tłumaczyć, więc postanowiliśmy zachować godność i odejść. Gdy wróciliśmy do domu, było mi smutno i czułam się niepewnie po tym, co powiedziała Grażyna. Wzięłam Eliasza na bok. Eliasz, jesteś pewien co do mnie i Lili? Nie chcę, żebyś czuł się pod presją. Wiesz, że dla nikogo nie zostawię Lili. Zrozumiem, jeśli zdecydujesz się odejść. Mówisz poważnie? To ja nalegałem na oświadczyny i adopcję Lili. Wszystko przemyślałem. Natalio, ty i Lilia jesteście moją rodziną. Wybrałbym tę rodzinę ponad wszystko i zawsze. Przepraszam, że zwątpiłam. Nie martw się, Natalio. Rozumiem, że się denerwujesz. Dość dziś usłyszałem. Od teraz ograniczamy z nią kontakt i tak nie jest najlepszą matką na świecie. Postanowiliśmy więc nie utrzymywać z Grażyną tak częstych kontaktów. Narzekała, że Eliasz się oddala i ją alienuje. Była wściekła, gdy nie uwzględniliśmy jej w przygotowaniach do ślubu. Uważała, że powinna odgrywać specjalną rolę i wszystko kontrolować.
To dziwaczne, że w ogóle mnie nie włączyliście, prychnęła. Jestem doświadczona i mądra, mam dużo lepszy gust niż wy. Powinniście posłuchać mojej opinii. Dlaczego niby miałbym słuchać twoich sugestii dotyczących naszego ślubu? Jestem matką pana młodego. Należy mi się szacunek. Twoje fatalne wydatki rujnują mojego syna. Ktoś musi cię powstrzymać. Tak, matką pana młodego, która nie pochwala tego ślubu, odparł Eliasz. Mamo, to nasz ślub. Nie potrzebujemy twojej zgody. Jeśli nadal będziesz się wtrącać, po prostu cię wyproszę. Grażyna wpadła w szał, ale zdołała się opanować na ceremonię. Przyszła w białej sukni, próbując mnie naśladować. Na szczęście zachowałam spokój. Dostała tyle nieprzychylnych spojrzeń od gości, że musiała iść się przebrać. Po ślubie Grażyna podwoiła ataki na Eliasza. Żądała pieniędzy i próbowała przekonać go, by mnie zostawił. Nie przepuściła żadnej okazji, by skrytykować nasze życie i powiedzieć Eliaszowi, że popełnił błąd. Wyciągaliśmy gałązkę oliwną, ale za każdym razem odmawiała. Wszystko osiągnęło punkt kulminacyjny, gdy zaprosiliśmy ją na 8. urodziny Lilii. Przyszła bez prezentu. Kiedy Lilia podbiegła do niej wołając babciu, Grażyna powiedziała: Nie mów do mnie babciu, nie jestem twoją babcią. Ale jesteś mamą taty, jesteś moją babcią. Absolutnie nie. Mój syn Eliasz nie jest twoim tatą. Pozwala ci tak do siebie mówić, bo ci współczuje. Nie będzie twoim tatą, gdy będzie miał własne dziecko. Mamo, co z tobą nie tak? Dlaczego tak mówisz? Zażądał Eliasz. Mówię jej prawdę, warknęła Grażyna. Poza tym nie pozwolę nikomu nazywać mnie babcią, jeśli nie jest moim biologicznym wnukiem. Ten bachor jest adoptowany. To nie jest twoje prawdziwe dziecko. Jak śmiesz obrażać moją córkę? Dziś są jej urodziny, a tobie udało się ją zasmucić w najgorszy możliwy sposób. Płakałam. Dość tego, mamo, powiedział Eliasz. Miarka się przebrała. Wyjdź i nigdy więcej nie wracaj. Zrywamy kontakt. Byłam zajęta uspokajaniem płaczącej córki, podczas gdy Eliasz wyrzucał matkę. Byliśmy zażenowani, że stało się to na oczach gości, ale oni zebrali się, by znów uszczęśliwić Lilię. Eliasz wielokrotnie zapewniał Lilię, że nigdy jej nie opuści ani o niej nie zapomni. Po tym incydencie zerwaliśmy z Grażyną kontakt na czas nieokreślony. Kłóciła się z Eliaszem o zerwanie kontaktu, ale nadal się nami nie przejmowała. Szczerze mówiąc, odetchnęłam z ulgą, że już nigdy nie będę musiała mieć z nią do czynienia. Wróciliśmy do bycia szczęśliwą rodziną, o jakiej zawsze marzyliśmy.
Jednak po wielu latach życie mocno nas doświadczyło. U Eliasza rozwinął się agresywny rak płuc. Zdiagnozowano go zbyt późno. Zostało mu tylko kilka miesięcy. Był nieszczęśliwy i cierpiał. Lilia i ja byłyśmy przy nim stale. Lilia właśnie skończyła studia i natychmiast wróciła do domu. Postanowiłam powiedzieć Grażynie, żeby mogła go zobaczyć ostatni raz, ale ona dzwoniła tylko raz w tygodniu i nigdy go nie odwiedziła. Pewnego dnia, gdy byłam sama z Eliaszem, wyszeptał: Boję się, że mama coś planuje. Ciągle pyta o moją firmę i majątek. Znowu staje się chciwa. Nie wierzę, że już teraz nęka cię o majątek. Jak matka może być tak okrutna? Powiedziałam. Jestem do tego przyzwyczajony, Natalio. Już mnie to nie rusza. Martwi mnie to, że ty i Lilia będziecie nękane po mojej śmierci. Ciągle o tym myślę. Nie martw się, Eliasz. Mam idealny plan, by dać jej nauczkę. Skup się na zdrowiu. Zajmę się nią. Niestety około 2 miesięcy po tej rozmowie Eliasz zmarł. Lilia i ja byłyśmy zdruzgotane i szczerze mówiąc, żadna z nas nie jest już taka sama. Musiałyśmy szybko zorganizować pogrzeb i wszystkich poinformować. Wszystko wydawało się surrealistyczne. Zaprosiłam nawet Grażynę w nikłej nadziei, że będzie opłakiwać syna i przyzna się do błędów. W końcu była jego matką. Grażyna się zjawiła. Na początku myślałam, że w końcu poszła po rozum do głowy, ale jej prawdziwe motywy szybko wyszły na jaw. Podeszła do mnie i powiedziała: Tu jesteś, Natalio, żebyś wiedziała, przejmuję firmę Eliasza. Słucham, o czym ty mówisz? Lilia nie może odziedziczyć firmy ani jego majątku. Nie jest jego biologicznym dzieckiem. Jego firma powinna trafić do kogoś, kto ma tę samą krew. Tylko ludzie z jego linii krwi na to zasługują. Jesteś podłą kobietą, Grażyno. Nawet jeśli Lilia nie jest jego biologiczną córką, Eliasz kochał ją jak własną. Nie masz prawa lekceważyć ich relacji. Wszyscy wiedzą, jak blisko byli. To stało się tylko dlatego, że ty i twoja córka zrobiłyście mu pranie mózgu. Krew jest zawsze najważniejsza. Ona nigdy nie powinna dostać firmy. Naprawdę, Grażyno? Więc kto powinien dostać cały jego majątek? Powiedz mi. Jestem matką Eliasza. Mamy tę samą krew. Ciężko pracowałam, by go wychować. Wy dwie na nic nie zasługujecie. Stałam przy nim, gdy zakładał firmę, więc powinnam dostać wszystko. Jesteś tylko stukniętą wiedźmą. Nigdy nie wspierałaś syna i wyrzuciłaś go, gdy miał 18 lat. Potem zmusiłaś go do płacenia twoich długów, gdy walczył o zbudowanie firmy.
Cóż, te rzeczy nie mają znaczenia. Prawda jest taka, że ja byłam, a ciebie nie było. Więc to wszystko będzie moje. Poczekaj tylko na odczytanie testamentu. Nie mogę się doczekać, by zasiąść jako nowa prezes. Zaczęłam się uśmiechać. Mój zmarły mąż jeszcze nie spoczął w grobie, a Grażyna już marzyła o byciu prezesem. Nieważne, że była kompletnie niezdolna do prowadzenia tak dużej firmy. Ta zuchwałość była zdumiewająca. Wiedziałam, że krzyki nie pomogą. Wokół było wielu ludzi, a nie zostałam wychowana, by robić sceny na pogrzebie. Powiedziałam spokojnie. Widzę, że przyszłaś przygotowana. Musiałaś to planować z dużym wyprzedzeniem. Myślę jednak, że może przyda ci się pomoc Lili. O czym ty mówisz? Jestem dorosłą kobietą z doświadczeniem. Nie potrzebuję pomocy Bachora. Może chcesz to przemyśleć. Uśmiechnęłam się, podając jej wizytówkę Lilii. Dobra, dawaj ten bilet, chwila, co tu jest napisane? Nie, nie, nie. Jej śpiewka szybko się zmieniła. Widzicie, Grażyna nigdy nie zostałaby prezesem. Eliasz już mianował mnie prezesem i przepisał na mnie firmę, zanim umarł. Kiedy byliśmy w szpitalu, omówiliśmy problem Grażyny i podjęliśmy jednomyślną decyzję. Grażyna o niczym nie wiedziała. Nie, to niemożliwe, wrzasnęła. Lilia nie jest prezesem. Nigdy nim nie będzie. 10 bachorów się nie nadaje. Tylko ja zasługuję na tę firmę. A wiesz to, bo byłaś taką dobrą babcią, prawda? Masz czelność krytykować moją córkę, choć nigdy nawet nie miałaś z nią relacji. Zawsze wiedziałam, że ty i twoja córka zrujnujecie mojego syna. Teraz położyłyście łapy na jego majątku. Wynajęłam drogiego prawnika. Zgniecie was w sądzie. Sędzia zgodzi się, że tylko krew może dziedziczyć majątek Eliasza. Odeszła, ciskając groźby, nie czekając nawet na koniec pogrzebu. Nie obchodziło mnie to. Wiedziałam, że wróci z prośbą. Lilia i ja przebrnęłyśmy przez pogrzeb i wróciłyśmy do domu. Mimo ciężkich serc byłyśmy zadowolone, że ochroniłyśmy firmę Eliasza przed jego chciwą matką. Dotrzymałam obietnicy i zabezpieczyłam jego dziedzictwo. Nie było mowy, bym pozwoliła Grażynie zagarnąć jego majątek. Zgodnie z przewidywaniami Grażyna zjawiła się w naszym domu. Najwyraźniej prawnik kazał jej spróbować ugody pozasądowej. Żaden prawnik przy zdrowych zmysłach nie chciał walczyć, wiedząc, że Grażynie nic się nie należy. Mimo to nalegała. Jestem tu, abyśmy mogły zawrzeć ugodę. Nie chcę na was naciskać. Jesteście w żałobie. Porozmawiajmy i znajdźmy rozwiązanie. Nie ma o czym rozmawiać, Grażyno. Nasza decyzja jest ostateczna. Nie dostaniesz ani grosza. Idź do sądu, jeśli chcesz.
Pomyśl racjonalnie. Robię to dla waszej korzyści. Jeśli omówimy sprawy, cała trójka może coś zyskać. Nie ma potrzeby. Tata już zdecydował, kto co dostaje, powiedziała Lilia. Gdyby chciał coś dla ciebie, byłoby to w testamencie. Jestem pewna, że to jakaś pomyłka. Jestem jego matką. Powinnam dostać majątek. Masz ciekawe marzenia, Grażyno, odpowiedziałam. Powiem jasno, nic nie dostaniesz i nic ci się nie należy. Zobaczymy się w sądzie, jeśli nalegasz. Słuchajcie, wydałam mnóstwo pieniędzy na prawnika. Nie stać mnie na sąd. Wpadnę w długi. Proszę, podpiszcie coś, żebym mogła spokojnie przejść na emeryturę. Zasługuję na tyle za wychowanie waszego ojca. Na nic nie zasługujesz, Grażyno, warknęła Lilia. Jesteś tylko wredną starą babą, która chce pieniędzy. Nawet nie odwiedziłaś taty, kiedy umierał. A teraz przychodzisz żebrać. Jak możesz tak mówić? Jestem twoją babcią. Nie rozśmieszaj mnie, powiedziała Lilia. Zawsze mi mówiłaś, że adoptowane dziecko nigdy nie będzie twoim wnukiem. Nigdy nie miałyśmy relacji. Twój wybór, nie mój. Jesteś dla mnie nikim. Skoro już znasz odpowiedź, powiedziałam, czas wyjść. Nawet nie myśl o tym, by nas znowu nękać. Następnym razem wezwiemy policję i oskarżymy cię o nękanie. Lilia i ja wyrzuciłyśmy Grażynę. Nie obchodziło nas, dokąd poszła, ani kto jej pomógł. Musiała się nauczyć, że napady złości nie zadziałają. Dalsza rodzina odmówiła jej pomocy. Jej opłaty prawne rosły, a dług się powiększał. Kiedy w końcu nadszedł termin rozprawy, sędzia wyśmiał ją na sali sądowej. W końcu zrozumiała, że nie ma żadnych podstaw do roszczeń. Ostatnio słyszałam, że Grażyna wróciła do swojego małego miasteczka i ledwo wiąże koniec z końcem. Nie wygląda na to, by kiedykolwiek przeszła na emeryturę. Jej decyzja o wynajęciu drogiego prawnika była głupia i lekkomyślna. Straciła te niewielkie oszczędności, które miała. Nikt nie chce teraz utrzymywać z nią kontaktu. Jest sama i nieszczęśliwa. Tymczasem moja córka świetnie sobie radzi w firmie. Wszyscy już ją lubią. Jest mądra i pracowita. Wprowadziła się do narzeczonego i czekają na ślub w przyszłym roku. Ja z kolei staram się być silna dla Lilii. Utrata Eliasza była trudna i nie sądzę, bym kiedykolwiek w pełni doszła do siebie, ale będę tu dla mojej córki i by zachować pamięć o Eliaszu. Jestem pewna, że patrzy na nas z góry, śmiejąc się z niekończącej się chciwości Grażyny.